Siema, dzisiaj sobie... Boże, nie! No cześć. <laughs> Przecież wiesz, że, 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 że tą kłótnię ci jakoś wynagrodzę. Przyjdę wieczorkiem. No. Też cię kocham, pa. Ech, tak, moi kochani. Moja ukochana dziewczyna. Nazywa się Klaudia. A teraz przyszedł czas na... Kamera? Akcja! <clears throat> To piosenka do mojej byłej dziewczyny. Po co budować dom, w którym nie zamieszka miłość? Po co przysięgi składać wciąż, skoro nie można ich dotrzymać? Tak właśnie jest z nami, czuję to w kościach, w zwykłym spojrzeniu, braku zazdrości. Zgubiłem obraz, gdy wychodziłem z mojego domu. Kiedy to było, to już